Postanowiliście w weekend w ramach aktywnego wypoczynku posprzątać mieszkanie? Macie pracę typowo siedzącą, więc odkurzanie, mycie okien czy wynoszenie rzeczy do piwnicy wydaje się lepszą gimnastyką niż aerobik. Brzmiało jak niezły plan, ale po tym weekendzie wcale nie czujecie się zregenerowani i gotowi na wyzwania, które czekają na Was w pracy. Co poszło nie tak? Po prostu wcale nie mieliście na to ochoty. Ale wiadomo, że kiedyś trzeba było to zrobić i jakoś się zmusić do tego. Więc oszukiwaliście sami siebie, że sprzątanie to zupełnie inna praca niż ta, którą wykonujecie na co dzień. To ruch, który się przyda dla zdrowia, czyli przyjemne z pożytecznym. Poza tym obiecaliście sobie, że jak już wysprzątacie całe mieszkanie, to będziecie mieli czas na przyjemność lub błogie lenistwo. Czyli najpierw obowiązki, potem przyjemności. A że zeszło wam do wieczora, stanęliście przed kolejnym dylematem. Iść spać, czy zrobić coś przyjemnego, zarywając część nocy. W tym momencie zauważyliście, że coś jednak niedokładnie umyliście czy ułożyliście na półkach. Tak więc skończyło się na tym, że sprzątaliście do późna w nocy. Czyli nie mieliście ani porządnego snu, ani przyjemności czy zadowolenia z siebie. Tym samym nie odpoczęliście, za to zafundowaliście sobie inny rodzaj pracy oraz stresu. Wiecie, wydaje nam się, że nie ma nic prostszego niż odpoczywanie. A jednak wiele osób popełnia błędy, chociażby takie, jak Wam przed chwilą opisałam. Czyli co to znaczy odpoczywać efektywnie? Zająć się swoim hobby? Jestem za, ale pamiętajcie, że to powinna być przyjemność, na którą macie w danej chwili ochotę. A nie sztywny plan, że teraz na przykład czytacie, bo macie akurat 2 godziny wolnego. Okej, rozumiem, że jeśli nie wykorzystacie tego czasu teraz, to przez kilka dni nie będzie możliwości na lekturę. Ale czy naprawdę macie szczerą ochotę czytać? A może wolicie wyjść na spacer? Nie nakładajcie na siebie presji, że musicie coś zrobić właśnie teraz, bo macie wolną chwilę. Wiecie, co w ten sposób robicie? Sprawiacie, że to, co lubiliście, staje się kolejnym obowiązkiem, punktem na liście spraw do zrobienia. Na dodatek będziecie spoglądać co chwila na zegarek, ile jeszcze zostało Wam czasu.
I przez to nie skupicie się na treści książki, mimo że to wasza ulubiona powieść. Na dodatek wcale nie poczujecie się zrelaksowani. Wręcz przeciwnie. Będziecie znów się do czegoś zmuszać. Tak samo jak do wstawania rano z łóżka, wyjścia do pracy, rozmowy z klientem i tak dalej. Czyli zrobicie sobie ze swojego hobby przymus. A to pierwszy krok do tego, aby znienawidzić to, co do tej pory kochaliście. Chyba nie o to nam chodzi, prawda? Co w takim razie zrobić? Posłuchać siebie oraz swoich potrzeb. Czyli mam ochotę poczytać książkę, to czytam. Ale jeśli nie chcę czytać, to po prostu poleżę sobie, posłucham muzyki albo ciszy. A jak wam się znudzi to nic nie robienie, być może zachce wam się umyć okna, bo zregenerujecie nie tylko ciało, ale także psychikę. Okej, ale co w przypadku, gdy postawiliście sobie pewne cele? Czyli chcecie się dalej rozwijać, a nie stać w miejscu. I na przykład założyliście sobie, że co dzień przeczytacie tyle a tyle stron książki lub nauczycie się kilku słów w języku obcym. Super, to jest ambitny cel i szczerze Wam kibicuję. Ale starajcie się myśleć w dłuższej perspektywie czasowej niż jedna doba. Wiecie czemu? Bo możecie coś zawalić któregoś dnia. I to może być zupełnie od Was niezależne. Chociażby dlatego, że będzie Was boleć głowa lub wypadnie Wam coś pilnego do załatwienia po pracy. I jeśli przez to coś z Waszej listy zadań się nie odhaczy, wpadniecie w panikę. Nie nauczyłam się dziś 20 nowych słówek, nie jestem konsekwentna, nie dam rady, nie potrafię i tak dalej. Te myśli będą Was bombardować. A co się stanie, jeśli pozwolicie sobie na odpoczynek? Poczujecie się w dobrej formie i zamiast 20 słówek nauczycie się 100. Lub przeczytacie tą powieść w jeden dzień, a nie 3. Czyli zrealizujecie swój cel kilka razy szybciej. Tym samym będziecie mogli zrobić sobie przerwę kolejnego dnia, aby się zregenerować psychicznie lub zająć czymś innym, na przykład sportem albo rozmową z przyjaciółmi. Bo wiecie, że i tak wyrobicie się w terminie. W ciągu miesiąca czy roku zrobicie dokładnie tyle, ile zaplanowaliście.
I co z tego, że nie pracowaliście każdego dnia? Moi drodzy, chodziło Wam o systematyczność czy efektywność? Chcecie pokazać, że coś robiliście, czy że to zrobiliście? I zapomnijcie o pobijaniu własnych rekordów każdego dnia. Chyba że zamiast do celu chcecie doprowadzić się do skrajnego zmęczenia, demotywacji czy depresji. W porządku, jeśli czujecie napływ energii i jesteście w formie, to pobijajcie te rekordy. Ale nie róbcie sobie z tego celu na każdy dzień. Bo w pewnym momencie nie dacie rady i skończycie z pretensjami do siebie. Wiem, że jest tyle rzeczy do zobaczenia, przeczytania i nauczenia się. Uważacie, że dacie radę to wszystko robić bez odpoczynku? Na dłuższą metę nie. Wiecie, to tak jakbyście chcieli biegać, nie patrząc na zakwasy czy kontuzje. A przecież nawet zawodowi sportowcy muszą poświęcić czas na regenerację. Nie da się ciągle pracować na pełnych obrotach. No dobrze, ale hobby czy rozwój to jedno, a pozostałe obowiązki to drugie. Sprawy się same nie załatwią, a skoro spędzamy aż 8 godzin w pracy, czasem trzeba wziąć wolne, aby iść do urzędu, lekarza lub wysprzątać mieszkanie przed wizytą gości. O remoncie już nie wspominam. I co wtedy? No, w tym kontekście wniosek o urlop wypoczynkowy brzmi nieco sarkastycznie. Bo wcale nie będziecie wypoczywać, tylko stać w kolejce w urzędzie albo siedzieć w poczekalni u lekarza. Lub robić zakupy, gotować i sprzątać mieszkanie. Ale niestety kodeks pracy nie przewiduje urlopu na załatwianie ważnych spraw i jedynie ten wypoczynkowy. Dlatego nie sugerujcie się tą nazwą. To wcale nie znaczy, że wypoczywacie, tylko poświęcacie czas na coś innego. Czyli jest to przerwa od waszej pracy zawodowej, ale nie od innych obowiązków. Więc nie bójcie się sami przed sobą przyznać, że ten czas poświęcacie na pewne ważne sprawy, a nie na relaks. A tym samym macie prawo czuć się zmęczeni. Nie oszukujcie sami siebie, ponieważ później będziecie mieć do siebie pretensje, że nie czujecie się wypoczęci, nawet jeśli mieliście tydzień urlopu. Ale to przecież nie było błogie nic nie robienie, tylko inna forma pracy.
No dobrze, ale przyjmijmy bardziej optymistyczny scenariusz. Udało Wam się uciec od wszystkich obowiązków. Po prostu robiliście to, co lubicie, lub nic nie robiliście. Czyli rozkoszowaliście się słodkim lenistwem. Niby sukces, ale koniec końców macie wyrzuty sumienia, że nic produktywnego nie zrobiliście w weekend czy podczas urlopu. Przecież zamiast zwiedzania i wydawania pieniędzy albo leżenia do góry brzuchem, mogliście na przykład zainwestować w rozwój swojej kariery. Czyli zrobić jakiś kurs, przeczytać książkę, czy posłuchać czegoś, aby poszerzyć swoje kompetencje oraz światopogląd. Albo mogliście zrobić coś dla innych. Na przykład odwiedzić kogoś z rodziny, kogo dawno nie widzieliście. Kochani, musicie powiedzieć głośne i wyraźne stop tym myślom. Pamiętajcie, że nie ma nic gorszego niż poczucie winy oraz wyrzuty sumienia. Wasze cele są dobre i ambitne, ale jak chcecie efektywnie wypocząć, to czasem musicie coś zrobić tylko dla siebie. Jeśli zawsze będziecie dla innych, to nawet gdy sprawia wam to satysfakcję, w pewnym momencie was to zmęczy. Poczujecie się jak z tym sprzątaniem, które wcale nie jest tak fajne jak aerobik czy bieganie. Tymczasem, jeśli naprawdę odpoczęliście oraz zregenerowaliście swoje siły, to znaczy, że to był bardzo produktywnie spędzony czas. Nie rozmyślajcie, co można było zrobić. Liczy się efekt końcowy, czyli to, że macie teraz więcej sił, a tym samym więcej entuzjazmu. Pamiętajcie, że nie jesteśmy robotami. Potrzebujemy odpoczynku dla ciała, ale także dla psychiki. A jeśli doprowadzicie się do skrajnego zmęczenia, regeneracja potrwa znacznie dłużej. Nie wystarczy Wam już weekend, ani nawet 2 tygodnie urlopu. Będziecie musieli nadrobić swoje zaległości w odpoczywaniu. Jakkolwiek dziwnie to brzmi. A skoro nie potrafiliście do tej pory efektywnie wypoczywać, to będzie dla Was jeszcze trudniejsze. Podsumowując, nie nakładajcie na siebie zbyt dużej presji. Każdy ma prawo mieć gorszy dzień. I myślenie na zasadzie muszę to nadrobić jutro czy pojutrze do niczego dobrego Was nie prowadzi. Ponieważ już samo myślenie o kolejnych obowiązkach jest stresem.
Pamiętajcie, że za każdym razem, gdy mówicie czy myślicie, że coś musicie zrobić, to znaczy, że wcale tego nie chcecie. Tymczasem, aby odpocząć, trzeba oderwać się od codziennej rutyny i zrobić coś, co sprawi Wam autentyczną przyjemność. Dlatego pozwólcie sobie na chwilę odpoczynku. Zaakceptujcie to, że czasem możecie nie być w formie, bo na przykład nie wysypialiście się lub bierze Was jakaś choroba. Albo mieliście więcej trudnych spraw w pracy i czujecie się zmęczeni intelektualnie. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.